Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad po raz kolejny wskazała jedyny bezkolizyjny wariant, tak zwany zielony, po terenach Skarbu Państwa, bez wyburzeń domów i wywłaszczeń mieszkańców, w pasie technicznym przeznaczonym na inwestycje liniowe. Wariant czerwony przechodziłby przez Otulinę i Mazowiecki Park Krajobrazowy, przez najcenniejsze przyrodniczo i rekreacyjnie tereny w Wesołej. Mazowiecki Park Krajobrazowy z otuliną na terenie Wesołej i Wawra stanowi naturalny klin napowietrzający, który doprowadza czyste powietrze do Warszawy. W wariancie czerwonym przewidywane były wyburzenia domów i wysiedlenia ponad siedemdziesięciu mieszkańców Wesołej. Wariant czerwony miał przechodzić przez sam środek zamieszkałego osiedla, po prywatnych działkach ludzi żyjących tu od kilku pokoleń. Pozostali zaś mieli mieszkać dwadzieścia metrów od wschodniej obwodnicy Warszawy, odcięci od reszty dzielnicy dwukilometrowym murem ekranów akustycznych. Wariant alternatywny czerwony nie byłby w tunelu, tylko po gruncie, tak samo jak wariant zielony inwestorski. Do realizacji obwodnicy w Wesołej wybrany został wariant zielony. Przebiega on w całości po gruntach Skarbu Państwa, w pasie technicznym pozostawionym dla poprowadzenia inwestycji liniowych. Obecnie są tam już usytuowane przesyłowe linie napowietrzne i ciśnieniowe linie przesyłowe gazu. W wariancie zielonym nie ma wyburzeń domów ani wywłaszczeń mieszkańców. Odległości od najbliższych budynków wynoszą ponad sto metrów. Zabudowania są oddzielone zaś terenem zalesionym. Tylko tędy można w Wesołej poprowadzić bezkolizyjnie fragment wschodniej obwodnicy Warszawy, nie rujnując życia mieszkańców.